Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Gothicu 2 Mroczne... Nie. W kolejnym Gothic 2 Skórka The Returning. Chciałem powiedzieć może tajemnicy, nie wiem dlaczego. No i cóż, poza tym, że was witam, to udało mi się wyrżnąć tutaj 3 z 5 bandytów, a co się stało z pozostałą dwójką? To będzie zagadka na dziś. Tak, szczerze powiedziawszy nie wiem. Byli tu jeszcze chwilę temu. Naprawdę nie. Nie mam pojęcia, co się z nimi stało. Włączyłem miałem właśnie włączyć nagrywanie, tam tylko dwóch dostało, to już na wizji ich wykończę, tak was trochę pomęczę tym walczeniem, a tu nie ma. Rozpłynęli się. O, nawet pałacz bandyty zostawili. Zdawało mi się, że tam jednego widziałem, ale jednak mi się zdawało tylko. No dobra, zobaczymy, jaki ten zamek tu jest. Raz, dwa, dwa, raz. Nie. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. I raz, dobra. Zapamiętałem chyba kombinację, oby tak. Oby tak. Tym razem wczytałem grę i zapisałem jak ostatnio to, żem zrobił. Och, źle zrobiłem. A, raz, dwa, trzy, raz, dobra. Jeden wytrych mogę poświęcić, proszę bardzo. W ogóle wytrychów mam, już mogę zobaczyć? O, nie widzę akurat w tym kawałku plecaka, szkoda. Zobaczę teraz, ile mam wytrychów. Wytrychy, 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 wytrychy. Gdzie są wytrychy do diaska w tym wszystkim, w tym całym złomie? Powinienem mieć ich sporo. 35 tych bagien... 59 wytrychów. O! Wrócili! Wrócili! Zagadka się rozwiązała! Te penisy cały czas tu gdzieś były. Drańskie chamy. Chciałeś się ukryć przede mną, tak? Chciałeś mnie jak ninja, jak asasyn od tyłu. Ty nie jesteś kurczę Ezio Auditore. Zjeżdżaj. Zjeżdżaj, gościu. Zjeżdżaj, kuźwa mać. Tak sądziłem, że gdzieś tam pobiegły te chamy. Chamy dwa, tralalala. Dobra. Giń, gościu. No mówię ci, giń! Critical hit! Jednak nie, dobra. Jeszcze ten cios i padniesz. Brawo! Przynajmniej padać umiesz jak mężczyzna. Chyba. Nie wiem. Nie jestem dobry w ocenianiu padania, to już musicie wy ocenić. Czy pada jak mężczyzna, czy jak baba? A ten drugi tu gdzieś niby też jest? Dobre pytanie. Jest! Jest! Kurwa jest! Jak się z tego bardzo nie cieszę, że on tu jest. Czytaj. Jak ja się bardzo nie cieszę z tego, że on tu jest, łucznik. Tak myślałem właśnie, że pobiegli tą stronę, a drugą stronę naokoło. Mam jakieś zaklęcie, żeby się go pomkulę ognia niby, ale ho. Gdzieś tutaj niby ten palec stoi, ta?
Tu jest pajacyk. Cześć pajacyku, co u ciebie? Co u ciebie, pajacyku? No co? Jak we mnie strzelałeś, to cwany, tak? Ale jak teraz no to w pierdziel dostałeś, to już tak, no szczeneczka troszkę opadła, tak? Takie życie, kostek, takie życie, kostek. Nie ma tak łatwo. Strzała. A huk mi ta strzała jedna. O, masz tabliczki, fajnie, one się przydadzą. Mhm. Już powiedział, że powinienem je oddawać w większych ilościach do tego Watrasa, ponieważ to są jakieś bonusy z tego. Chociaż chyba będę mógł je potem odzyskać, tak mi się wydaje, te tabliczki. Jak już Watras będzie w Jakendarze, to go po prostu pobiję i mu je zabiorę, bo chyba on nie jest nieśmiertelny w returningu. To będzie niegłupie. O, płaszcz bandy tutaj cały czas leży. Ciekawe. Whatever. Te płasze są... One się respią huk wie tak naprawdę skąd. Akurat ten to pewnie był tego typa, którego tutaj zabiłem. Ale no doskonale wiecie, że one się czasem respią znikąd. Idę sobie. O, patrz bandyty. W ogóle środek drogi, patrz bandyty, jaskinia, patrz bandyty. Idę sobie, nie wiem, gdzieś tam do jakiegoś budynku, patrz bandyty. Takie what the fuck? Idę po dachu, patrz bandyty. What the fuck? Idę, nie wiem, gdzieś tam jakimś drzewie szpadla. What the fuck? W ogóle jakoś tak leży z dupy. Nie no, bo o co z tym chodzi, nie mam pojęcia, może ktoś z was wie, skąd jest magiczny respawn paszu, bandyty i szpad wszędzie, ale... Mniejsza o to. Mniejsza o to, kto wpadł w błoto, yeah! Znowu użyłem tej samej frazy co kilka odcinków temu. Bo mniejsza o to, kto wpadł, bo to taka jest, no, przynajmniej mi dobrze znana fraza. Nie wiem jak innym. Takie przysłowie. Przecież to jest rymowe, to jest rym bardziej niż przysłowie. Whatever. W ogóle nie wiem, czy powinien teraz spaść do 3 tam tej latarni. Chyba nie. Chociaż może jakiś exp dostanę? Nie wiem. Może potem, jakby jakieś coś jeszcze miał w okolicy do załatwienia. Chociaż tam w okolicy to ho, ho, ho. Nim ja tam będę miał coś do zrobienia, to tysiąc lat świetlnych minie. A niedługo będę miał poziom, jeszcze tylko 1900 expa. Kiedyś to było coś, teraz to jest tak, no średnio coś. To fajnie, będę mógł wtedy się nauczyć języka budowniczych. Wezmę te tabliczki na wytrzymałość, na zdrowie, na siłę i tak dalej, póki co będę oszczędzał na potem. Ale żeby móc tę siłę jeszcze bardziej ponad limit wbić, niż za pomocą samych mikstur. Ale te właśnie pozużywam sobie. Fajnie jakby Zuris jakieś nowe zaklęcia miał. Masz jakieś nowe zaklęcia, prawda Zuris? No wiem, że masz, no powiedz, że masz, no. O, chyba nie masz, ale masz dużo starych. No dwa strzała, niepotrzebne mi takie ścierwo. Grom jest 600 obrażeń, kuźwa, to mogło być przydatne. Przemiana w chrząszcza, nie wiem. To jest dobra dnia many, żeby tego użyć, więc nie ma sensu. Tytoń jabłkowy, mała błyskawica, bryła to jest jakaś zbugowana, nie wiem dlaczego. Amulet spojrzenia, dobra, na razie chyba nic od niego nie będę brał. Mogę wziąć ognisty deszcz, ale 40 many. Chyba, że nie, za 150 to podziękuję, dobra, nie. Nic od niego nie bierzemy póki co. Bartra, masz coś ciekawego na sprzedaż?
Masz wino, podobno winogrono. Ono podobno się przydaje do jakichś tam win właśnie od Konstantina. Właśnie, może wykupimy na nie recepturę. To by było niegłupie.
Słyszałam co innego.
To by było bardzo, bardzo niegłupie. O, ty właśnie, Jora, pohandlujmy. Też masz właśnie. Masz pieczone mięsa, zajebiście. Amulet dębowej skóry już tak nie masz. Grzyby ciemne po 15 za sztukę? Chyba podziękuję chwilowo, potem je kupię najwyżej. Nic innego mnie raczej nie obchodzi. Hakon, jakieś nowe pręty może masz? Stalowe, by byłem wdzięczny. Oczywiście, że nie masz, ale masz. Nie, nic ciekawego nie masz. Od ciebie też idziemy, papa Hakon. Mam cię w nosie, jak nie masz fajnych rzeczy. To jest jakieś nieużywane stoisko. Takie na odczepnego. Koragor, może coś ciekawego będzie. Ja tak obskoczę sobie kupców tutaj. Dawno z nimi nie handlowałem, a że coś ciekawego mają.
Pokaż mi swoje.
Księgę Lechmara, póki co, czekajcie, jabłka, może ogólarze sobie pobiorę, są bardzo przydatne. Pierścień męstwa niekoniecznie. Wino też nie, jabłka bym zakupił, bo one... Chyba jak się dużo jabłek zje, to staje się punkt siły za darmo. Tasek rzeźnika, pałasz, nie. Nic, co bym jakoś szczególnie chciał, nie masz. Nie dowiedziałem jeszcze do was, jak jest z tymi skrzynkami, czyli z tymi skrzynkami, z tymi księgami, z tą księgą raczej, komu ją oddać i tak dalej. Dlatego, że jeszcze tamtych odcinków nie publikowałem. Więc pytacie się, czemu? Czemu tak daleko do przodu wybiegam niby z tymi odcinkami? A ja wam powiem właśnie, że nie do końca biegam do przodu.
Chciałbym poznać nowe receptury tworzenia mikstur.
Miałeś już wcześniej jakiś kontakt z alchemią?
Tak.
I wciąż jeszcze żyjesz. Nie najgorsze kwalifikacje. Myślę, że mogę ci podać kilka formuł. Oczywiście zależy, co chcesz wiedzieć.
Co można mi powiedzieć?
Jakich receptur możesz mnie nauczyć?
Znam kilka.
A, nic z tego nie potrzebuję. Na te eliksiru życia chyba. A, dobra, to może pohandlujemy? Czyli właściwie zaraz, najpierw zapiszemy grę. Zależy, czy na tych recepturach całych jest w ogóle. Boska moc gwiazd. Chyba gdzieś mogę znaleźć taka prawda, więc nie będę tego brał. Ale obchodzą mnie te receptury właśnie. Chciałem zobaczyć, co na nich w ogóle jest. Bo właśnie to są chyba te receptury na... Ciekawe, czy też inteligencja na to wzrośnie. Mam 20. Balsam opatrzności. Nie wiem, co to dodaje. A, wzrasta ta inteligencja, to fajnie. A to co mi da? Właśnie, wino zapomnienia. Mam jakieś wino przy sobie? Nie mam. Znaczy winogrono, nie wino. A ty może jakieś... Nie, ty nie handlujesz chyba w ogóle.
Ho, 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 bo to wszystko sporo kosztuje, ale chciałem zobaczyć, jak w ogóle to działa, ten cały deal z tymi winami w ogóle. Ciekawe, czy u tego gościa w mieście będę mógł użyć, tego gościa w dzielnicy portowej będę mógł użyć, jak to się nazywa, stołu alchemicznego. Ponieważ u tego Konstantina nie da rady, bo będzie się mnie to pobić z buta. Werdota jedna zasrana. O, a zobaczymy, Jora. Pohandlujmy. Daj mi to wino, grono. I przejdziemy się na szybko i zobaczymy. Nawet może to zrobię tak na szybko, czyli poza wizją. Takie cięcie zrobię małe, żeby tą drogę wyciąć. Dobra, jesteśmy przy prawie u celu. Zobaczymy, czy będziemy mogli tutaj cokolwiek zrobić. Zapiszemy grę. No i spróbujemy.
Pokaż mi.
Ty masz coś na cel jakieś takie? Nie, ty masz tylko przemiany, zapowanie pamięci bym też sobie pokupił, ale powiedzmy, że chwilowo sobie odpuszczę. O.
Łapy precz!
Ach, oczywiście łapy precz, dobra. Najwyżej go pobijemy w razie czego. Nie chcę napoju, wytrzyma. Ignacy. Ignacy, kurwa. Ignacy! Oż ty, draniu, pobił mnie. Jaka świnia. Pobił mnie, no. A ja tylko chcę zobaczyć, co te wina w ogóle dają. No szkutwa mać, no co za... Giń ty gnido. Giń śmieciu. Czy to są jest jedynym świadkiem, taka prawda? Jakbym go pobił i użył na nim pamięci? O, mogłem zabrać to pięć pamięci, fajnie. Znaczy, chciałbym zapisać grę po cichutku. Nikt nic nie widzi. Nikt nic nie widzi. Stół alchemiczny właśnie. O, destyluj gorzałkę. Za mało składników, to no dobra. Kurwa, on już wstaje. Fuck, nie wstawaj, śmieciu!
Jeszcze o tym pogadamy.
Dobra, śmieciu, nie rusza się teraz. Jak za mało składników? Czego niby jeszcze potrzebuję? Nie czytałem właściwie, czego potrzebuję, kuźwa. Czego ja właściwie potrzebuję? Gdzie jest to cała? Rosną w górach, aby wino było dojrzeć, tak, tak, tak. Spojrzenie mistrza. Specjalnym zielem. Podczas przygotowania jakieś należy oddzielać specjalnym zielem.
Jakim specjalnym zielem?
Dobrze, już dobrze.
Nie chcę z tobą rozmawiać.
Nie chcesz ze mną rozmawiać? Jaki skurwysyn! Widział tego chama ktoś? <laughs> Jaki cham! Jaki cham! Ty chamie. Ty tłusta świnka, masz niepamięć, proszę bardzo. Koniec z pamiętaniem, Ignasiu. O, z... Jakie to niby jest potrzebne? Nie ma kiedy chodzi to całe TT.
Hej!
Dobrze, już dobrze.
Nie chcę z tobą rozmawiać.
Zostaw mnie, mistrzu karate! Czemu moje życie i... Wow. Czemu moje życie i wytrzymałość są w takim stanie? Mogę wiedzieć? W ogóle nie wiem, co mi jest potrzebne, żeby wykończyć tutaj całe moje całe wino. Nie wiem, czego potrzebuję, żeby wykończyć te wino. Boże, to
Nie pozwalaj na to!
Jak go jest teraz ciężko zabić tego Ignaza, ja pierdzielę. No, a przynajmniej go pobiłem. Ciekawe, czy będzie się dalej ze mną współpracować. Już za niego zapomnienie to może zadziała, czy to mnie pamięć całą. Miałem na kimś tego zaklęcie tak spróbować, więc czemu nie na nim? <laughs> Tylko niechaj wstanie ten drań. Wstawaj, Ignaz.
Pogadamy.
Co dalej, będziesz na mnie zły?
Dobrze, już dobrze.
Nie chcę z tobą.
Wiesz, już na niepamięci, lol, wytyfy.
Wreszcie coś się dzieje.
Nie rozumiem za bardzo. Gdzie co, może zacięcie i to jakoś wszystko poogarniam, bo tutaj nie za bardzo wiem, co się dzieje w ogóle. Najwyżej wczytam któryś wcześniejszy zapis i tyle. Dobra, próbowałem, próbowałem, w sumie nie da się chyba, że tak powiem... Nie da się chyba, że tak powiem, nic tutaj zrobić. Jak już tego pobije się właśnie... Pobije się tego właśnie alchemika, to już pupa nie da się w żaden sposób go, że tak powiem, nie ma sposobu, żeby go uspokoić. Nawet nie działa niepamięć. Pupa. Podgrzejemy sobie stal, natomiast w tym czasie... Ciekawe, czy wystarczy tej stali, żebym mógł sobie zbroję ulepszyć. Dobra, przepaliłem tą stal. Ulepsz pancerz. Ciekawe, czy będzie wymaga 4, czy właśnie już teraz 8. Teraz wymaga 8, tylko nie piszę o tym, no dobra. Mam 5, no szkoda. Brakuje mi 3. 3 <laughs> stali nie mam za bardzo skąd wytrzasnąć, ale możemy do Elwricha oddać ten cały jego list.
Znalazłem list od Lucii.
Co?
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Daj mi go!
Musiały pojawić się problemy.
Nie! Nie mogę w to uwierzyć! Nie, nie wierzę! To niemożliwe, żeby teraz mnie zostawiła! Zabierz ten list, nie chcę go! Ona do mnie wróci, wiem to.
Nie wiem,
Okej, skoro tak mówisz, nie ma problemu. Co tam torbę? No, nic od ciebie póki co chyba się nie daje ciekawego. A masz coś poza wytrychami? Masz miksturę zdrowia i jabłko. Jabłko kupię, resztę mam w nosie, szczerze powiedziawszy, co tam masz. Przejrzymy jeszcze resztę kupców, tak mi się wydaje, tutaj w tej dzielnicy. Bosper, pohandlujmy. Masz Jeżeli to nie uczy nas wszelakiej wiedzy o tym, o myślistwie, to to jest najbardziej dziwna księga we wszechświecie w ogóle ever. What the fuck? What the fuck? Nie chcę jej na oczy chyba widzieć, taka prawda. A może Mateo coś ciekawego masz? Pamiętam, że kiedyś miałeś te pręty, a teraz już nie masz. Myrtański, winogrona. Pełnia wytrzymałości. No, mógłbym zakupić. No, już kupiłem 5, to już kupię 5, spoko. Te mikstury są dość przydatne. Te winogrona też przydałoby się, że zaczęło skupywać, ale skoro nie mogę tego wina i tak zrobić póki co, bo nie wiem z czego, no to potem te winogrona poskupuję. Jak już będę wiedział, czego potrzebuję. Mógłby mi ktoś z was napisać, szczerze powiedziawszy. <laughs> Ja już pewnie już tego czasu sam będę wiedział, zgaduję. Dobra, to mi się przyda, mleka mi się przydadzą, jabłka też, reszty nie chcę, okej. Kolejny, którego tu mogłem, że tak powiem, oskubać za drobną opłatą, ale jednak. Rzeczy mi się przydadzą. Chyba zjawka była ta siła, jak nie, to to jest na całkiem dobre żarcie w dość małej cenie, jeżeli chodzi o wytrzymałość, więc może być niby. Niby zawsze się zużyją do czegoś, ale chyba właśnie zwiększały one siłę, jak się ich odpowiednio dużo zjadło. Teraz pytanie, jak ja mam tą skrzynię otworzyć? Ho, ho, ho. Mogę próbować w nocy niby, ale... No nie, no nie zadziała to w ten sposób. Będą się mnie do pobić, taka prawda. Ale problematyczne. Popróbuję poza wizją. Otwierałem skrzynkę, zostałem uderzony w plecy, po czym stałem się jednością ze skrzynką. To jest ciekawe. Bardzo ciekawe. Magia. Poza tym udało mi się zabrać ten talerz, to znaczy ten puchar i ten talerz bez żadnej, że tak powiem, no bez żadnej konsekwencji. Dziwne to jest deka, no dobra, mniejsza.
O, i znowu stałem się z jednością ze skrzynką. Aleluja, aleluja. <laughs> Jedność ze skrzynką, to jest to. Osiągnąłem poziom mistrzowski w tajemniczenia Jedi, jednakowoż znowu zrobię cięcie, bo nie chcę waszego czasu aż tyle marnować, tyle bym musiał na to poświęcić. Dobra, po kilku dodatkowych próbach stwierdzam, że spróbuję po prostu w nocy i tyle w temacie. Najprościejsze wyjście.
Pokaż.
Może wtedy będzie prościej. Woda nie, z tego raczej nic nie potrzebuję. Na razie nie pójdę sprzedawać rzeczy do Hakona, ponieważ... Czy do Hakona? Nie, do tego samego rybaka, ponieważ... Rybaka, tego co handluje rybami, nie rybaka. Ponieważ będę potrzebował tej całej misji i tego całego puchara dla Grega. O, czy nie było mnie tutaj 3 dni? No to faktycznie 3 dni już minęły, odkąd tego Nigiela zagadałem. Ciekawostka. W ogóle ciekawe, że ten cały gościu na N jest na mnie zły. Czyli na gór. Za to, że wtedy nie oddałem tej paczki komu trzeba było. Nie, nawet mi nic ciekawego nie powie. No co za dranie, ty kim jesteś? O, Joe, siema.
Hej, wiesz co? Mamy wspólnych znajomych. W takim razie pozwól mi wyrazić wdzięczność za uratowanie. Proszę, weź te wytrychy. Na pewno ci się przydadzą.
Tak sądziłem, że on tam nie był wcale przypadkiem.
Wszystko w porządku?
Dzięki.
Tak sądziłem, że on tam wcale nie był przypadkiem. Jakoś tak magicznie ktoś go zamknął tam. Nie. Coś mi tu nie pasowało. Coś mi nie grało w tej historyjce, cała prawda. Ale możemy oddać w ogóle złotą misę Bromorowi.
Mam misę, którą ukradła ci Lucia.
No, czas najwyższy.
Słyszałam co innego.
Oto danie.
Wcześniej czy później musiało się tak.
Nie chcesz wiedzieć, co się stało z Lucią?
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Nie. Niby czemu? Misa w końcu do mnie wróciła. A interes działał, działa i będzie działał i bez niej. Przecież nie mogę jej zmuszać do pracy dla mnie.
Co racja, to racja.
A może jakaś nagroda?
Możesz za darmo zabawić się z jedną z moich dziewcząt. Pasuje?
To nie wystarczy?
Nie bardzo.
To możesz równie dobrze się odwalić.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Nieważne.
Won stąd, nie licz na to.
Ma.
No, czas.
To interesujące.
Oto misa.
Dzięki.
Tak jest 200 expa. Dobra, nie chcę się pieprzyć tą opcją zaoszczędzenia tych 50 sztuk. Gdybym kiedyś potrzebował się, że tak powiem, doinformować. Do gildii zabójców póki co nie mam iść, do Halvora. Odkąd się pojawiłeś, wielu wpływowych mieszkańców tego miasta zostało zamordowanych. To morderstwa mocno skomplikowały życie uczciwym złodziejom. I podejrzewamy cię o udział w tej zbrodni. Nie chcę kupować od ciebie towarów. Złodzieje i mordercy nie mają ze sobą nic wspólnego. A, czy teraz już nie mogę ten u niego sprzedawać? A, mniejsza. Pieprzyć cię, draniu. Przecież sporo pieniędzy w ten sposób straciłem. Kurczę, to była taka głupota. A, dobra. Mniejsza, szczerze. Mach, trochę pieniędzy przez to straciłem. No dobra, nie wiedziałem o tym. Czy słyszałem o tym, ale... Ach, nie sądziłem, że aż tak prędko nastąpi. No dobra, moja wina. Mniejsza o to, kto wpadł w błoto, póki... Czy właśnie ja wpadłem? No to szczegół. Póki co jednak ty, ten gościu raczej nie handluje raczej tymi prętami, nie? Karluś? Nie. Szkoda. Dobra, pomyślę, co powinniśmy zrobić, a póki co zrobię cięcie. Przypomniało mi się o tym gościu tutaj właśnie, o tym całym Reinarze. Ciekawe, czy będzie zainteresowany bronią Sentenzy. Nie, jednak nie. A on właśnie mówił, że on będzie te bronie skupywał, ale widzę, że coś to taki troszeczkę pis na wodę fotomontaż. Mniejsza. Powoli się noc zbliża, czyli będę mógł niedługo wziąć się za ukradnięcie tego całego tego badziewia od Lechmara dla Lutero. Przez co będę w stanie chyba skończyć już wątek z Gerbrandtem. To będzie całkiem fajna sprawa.
Nie niczego zatrzymać
Jeśli nie mylę, to był ostatni już z tych ludzików. Co mi też da dostęp do... A też przy okazji tym Lutero będę mógł też dogadać się na temat gildii kupców. To już będzie kolejna fajna sprawa. Pohandlujmy. Astronomia 5000 kosztuje, spoko. Orkowa mikstura będzie chyba potem mi potrzebna. Kupić ją teraz? A odkupię ją teraz. Amulet ognia już teraz mi tak niekoniecznie potrzebny, był przedtem kiedy indziej. Ognisty deszcz nie mam many. Dobra, spoko, czy co ciebie nie chcę więcej. Ale i tak miałeś fajną rzecz. Może jeszcze astronomię też to jest fajna rzecz, no ale dobra, mniejsza w tym momencie o to. Lutero też gdzieś tutaj swój sklep ma, czy jak on tu handluje? Ona w cały czas siedzi, spoko. Biedaczek. Biedaczek siedzi na ławeczce cały czas.
Wynocha stąd! Nie masz co robić?
Tak, to bardzo.
Mam list dla ciebie. Jaki list? Od handlarza Erola, wydaje mi się, że powinieneś go znać. Od staruszka Erola? Pokaż mi ten list, oto on.
Gdybym sama tego nie widziała.
Bardzo ciekawe.
Mąż uważa inaczej.
W tym liście bardzo dobrze mówi na temat twojej osoby i ręczy za ciebie jako za pewnego człowieka.
Przecież okropne.
I jeszcze proś mnie, abym pomógł ci dołączyć do naszej gildii. O, to bardzo śmiałe z jego strony. A on zwraca się do mnie z taką prośbą. Zastanawiam się, co takiego zrobiłeś, by zaskarbić sobie jego zaufanie. Jak sam powiedział, uratowałem mu reputację. Teraz już wiem, skąd taka serdeczność. Dla kupca reputacja jest rzeczą świętą. Jeśli budzi ona wątpliwości, nikt nie będzie chciał z nim handlować. Niech będzie, więc Nigiel ręczy za ciebie i prosi mnie, abym cię przyjął do naszej gildii. Cóż, nie widzę powodu, bym mu odmówić. Decyzja należy do ciebie. Nigiel? A to nie był Errol? Co ty myślisz? Chcesz spróbować swoich sił w naszej branży? Dlaczego by nie? Dobrze, zatem witaj w kręgach Gildii Kupców. Teraz jesteś jednym z nas. Gratulacje. Dziękuję. I co teraz? Teraz porozmawiajmy o twoich obowiązkach w gildii. Obowiązki? Zrozum, być w gildii to nie tylko być jednym z nas. Członkostwo oprócz przywilejów nakłada na nas również obowiązki. Nic niewykonalnego. Po prostu od czasu do czasu będę ci dawać pewne zlecenia. Tak się składa, że akurat mam jedno dla ciebie. Co mam teraz zrobić? Dostarczysz zamówienie na farmę Bengara i bierzesz od niego poprzednią partię towaru. Znaczy następną? Chciałem walić to. Oto list, zanieś mu go, wszystko jest opisane w nim. Bengar o tym wie? O, przywinął mi się tekst, nie wiem dlaczego. Od razu. A co zrobić z odebranymi towarami? Przynieść do ciebie? Nie, nie rób tego. Odnieś się do kupca Jory, on zatroszczy się o wszystko. Do Jory? Tak, można go znaleźć na rynku przy bramie wschodniej. Po wykonaniu tego zadania wróć do mnie, będę miał coś do powiedzenia. Dobrze. To należy do gildii kupców. A dziś za wcześnie, abyś o tym wiedział. Zanim zadasz takie pytanie, najpierw trzeba być kimś w naszej gildii. Pohandlujmy.
Pokaż mi.
To interesujące.
O, masz niepamięć, żuwaczki pełzacza.
Wszystkimi, wszystkimi.
Pochodnia, tytoń, woda święcona.
Lepiej by było,
Nic bez czego bym sobie w życiu nie poradził, ale ogólnie sporo. Będziemy szli na farmę Benga, czyli na farmę tego. Onara to będziemy tam mieli Grega, będziemy tam mieli właśnie tutaj to, do Nigiela pójdziemy, trzy rzeczy na raz będziemy mieli do ogarnięcia na farmie Onara kolejnym razem. Liczę, że o wszystkich będę pamiętał. Teraz ważne jest, żeby zdobyć to dla Lutero, ten cały świstek, bo to by mi zakończyło misję z Galahadem. Ale nie wiem, co powinienem Galahada wybrać, bo się, tak powiem, troszeczkę z odcinkami jestem, no... Czy ja jestem zbyt do przodu teraz, przez to, że w ciągu wczorajszego dnia i dzisiejszego naprawdę wiele nagrałem.
A będzie jeszcze gorzej.
A ty co ciekawego masz? O, ty masz sporo ciekawych rzeczy. Okularze wezmę z chęcią, ogniste strzały też.
Teraz każdy już o tym wie.
Coś ciekawego jeszcze masz? Tak, no nie bardzo, szczerze. Powiedzmy, że już nic od niego nie weźmiemy. A Fernando coś ma jeszcze na sprzedaż? Ciekawe, czy Fernando handluje czy czymkolwiek. W ogóle to tego nie ma, już pewnie poszedł do domu. No dobra, pieprzyć Fernando w takim bądź razie. Walić tego starego drania. Tylko daj mi ciekawi, jak te wina trzeba będzie robić, ale pewnie ktoś się wykaże i napisze mi, co postrzega tych win, jakiej to rośliny niby.
Tutaj tą recepturę sobie kupię i zajmę się tym całym, że tak powiem, dowinowywaniem mojej postaci. No sporo do roboty nam się teraz narobiło, naprawdę sporo. I sporo jesteśmy w stanie wykonać. Tylko że właśnie nim wyruszę teraz z tą farmę Onara po te trzy rzeczy aż, no to chciałbym tutaj dokończyć swoje, że tak powiem, pomniejsze rozrachunki. W ogóle z Bennettem chciałbym zagadać, może ma już znowu te... Może ma już znowu pręty. To było całkiem fajne. Bennett, gdzie jesteś? Zgaduję, że skoro go tutaj nie ma, to jest tutaj Bennett. No właśnie, tu jest, tak jak myślałem. To jest Bennett, czy to nie? To nie jest chyba nie, to jest jakoś Brian, właśnie. Bennett to jest na tym, na farmie Onara. Nie masz nic, kurczę. No dobra, w takim razie może teraz odcinek zakończę. W kolejnym odcinku postaramy się zdobyć ten cały list Rechmara. Potem udamy się na farmę Onara, no chyba że coś innego jeszcze mi wpadnie do głowy, zanim, że mógłbym zrobić to, zanim tam pójdziemy. Ale jakoś tak w tym momencie nie za bardzo mi się tak myśli, co mógłbym zrobić. Dobra, ja wam dziękuję za obejrzenie. Na razie i cześć.